Tego tak naprawdę zaczyna się dobór kół, czy rozpoznawanie kół.
Kojarzysz jakiś taki bestseller, coś co najczęściej jakaś może grupa kół, która, której najwięcej sprzedajemy, której najwięcej trzymamy na magazynie?
Staramy się mieć dobrą dostępność, no i otwieramy się troszeczkę na te mniej popularne modele.
Dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu poświęconego marce HUBBER. Poprzednio rozmawialiśmy o łańcuchach, a tam gdzie łańcuchy, tam i koła łańcuchowe. Pokażemy Państwu, że koło łańcuchowe to nie tylko kawałek metalu z zębami, ale niejednokrotnie kluczowy element niezawodności maszyn, ich efektywności i niezawodnej pracy. Ponownie dzisiaj ze mną Arek. Witam Cię, Arku, który jak mało kto w Margo zna się na tematyce kół łańcuchowych i łańcuchów.
Witam, Tomku.
Arku, może tak na początek, bo wiem, że nie tylko specjaliści z branży nas słuchają, oglądają. Z czego składa się standardowe koło łańcuchowe? Jakbyś mógł opisać w paru słowach.
Przede wszystkim takim podstawowym elementem koła łańcuchowego jest oczywiście zębatka, tak? Czyli element, po którym porusza się, znaczy po którym, po którym porusza koło łańcuchowe. E, może mieć też również piastę, też niekoniecznie, bo jak wiemy, mamy koła i bez piasty. E, I w zasadzie to tyle, tak? Czyli tylko element, który zazębia nam się z łańcuchem, może być e, składową koła łańcuchowego.
Okej, no tutaj wchodzimy już też w, w nazewnictwo. Niejednokrotnie y, zdarza się, że klienci mylą koła łańcuchowe od kół pasowych. No ale to jest chyba dość znaczna różnica, prawda?
No, przede wszystkim różni się nam e, to, z czym współpracuje dane koło, natomiast masz rację, czasami ze względu na to, że koła pasowe również występują pod pasy zębate, zdarzają się takie pomyłki koło zębate, koło zębate, są jeszcze koła modułowe, również nazywane kołem, kołami zębatymi, e, więc czasami są tutaj pomyłki. Natomiast no, różnice są dosyć znaczne i w samej budowie materiałów użytych do produkcji tych kół, e, także to można bardzo szybko wyłapać.
Propos nazewnictwa, jeszcze taka jedna uwaga na tym kole, który miałeś przed chwilą w ręku. Jest brok, który blokuje koło na wale.
Tak.
Słyszałeś może jeszcze jakieś inne ciekawe tutaj nazwy?
E, różne, no gwinty, pod chpiełki, pod jakieś wkręty, e, mocujące, ustalające, nazewnictw jest bardzo dużo. Każdy element, można powiedzieć, w naszej branży często jest nazywany e, na różne sposoby.
No, ja z takim najbardziej dziwną nazwą spotkałem się, kiedy klient nazwał to robaczkiem. Ale to, <laughs> ale to różne, różne są nazwy w zależności od miejsca, zakładu, czy nawet lokalizacji w Polsce.
Też, też, też się spotkałem.
Arku, w twojej ocenie W których branżach jest największe, można tak powiedzieć kolokwialnie, ciśnienie na to, żeby te koła łańcuchowe e, prezentowały też jakąś jakość? Gdzie to jest, gdzie ta jakość kół łańcuchowych ma największe znaczenie? W jakich segmentach przemysłu?
Myślę, że w każdym segmencie, gdzie ta niezawodność jest dosyć istotna, czyli głównie wchodzimy tutaj w jakieś takie fabryki, które pracują na przykład na trzy zmiany, te prędkości są dosyć duże, planowanie produkcji zaplanowane, każdy postój to są jakieś postoje danego odcinka linii lub całej linii produkcyjnej i każda awaria lub nieplanowany postój wiąże się tutaj z dużymi kosztami. Jak możemy sobie wyobrazić na przykład maszyna, która, nie wiem, pakuje jakiś element i jest to dziesiątki na minutę i postój przez, nie wiem, godzinę, dwie może się wiązać z opóźnieniami produkcji dosyć, dosyć sporymi, jeśli chodzi o wolumen asortymentu. No to myślę, że głównie w takich, czyli pewnie gdzieś tam spożywka na pewno, wszystkie jakieś takie mniejsze elementy, które są produkowane dosyć szybko seryjnie na, na liniach produkcyjnych.
No to rzeczywiście, rzeczywiście istotne. No dobra, e, załóżmy taką sytuację. Mam wytarte oznaczenie, klient ma wytarte oznaczenie, e, zgłasza się do nas, e, do waszego działu. Od czego zaczyna się dobór? Na co zwracacie szczególną uwagę?
No, w takich przypadkach najłatwiej jest, jeżeli znamy, jeżeli nie wiemy po samym kole łańcuchowym, no to jeżeli chociaż znamy oznaczenie łańcucha. Wtedy dużo łatwiej nam to zdiagnozować, ponieważ od tego tak naprawdę zaczyna się dobór kół, czy rozpoznawanie kół. Natomiast w tym przypadku, jeżeli nie mamy również oznakowania na łańcuchu, to najczęściej e, zaczynamy od diagnozowania łańcucha, tak? Czyli łatwiej nam jest tutaj e, pomierzyć łańcuch niż, niż samą, same koło łańcuchowe. Natomiast są też charakterystyczne e, wielkości, które znajdziemy w katalogu, jeśli chodzi o koła łańcuchowe. E, możemy zmierzyć na pewno tutaj grubość samej zębatki, ponieważ każdy łańcuch też ma swoją odpowiednią grubość i to musi współpracować. E, średnica takiego koła, e, która też jest w katalogu, przy założeniu, przy policzeniu liczby zębów i, i średnicy już możemy sprawdzić, czy, czy to koło może współpracować z takim łańcuchem, który podejrzewamy. I to są takie najczęstsze wymiary, które musimy zweryfikować wtedy, kiedy właśnie, tak jak wspomniałeś, nie ma żadnego oznaczenia, czy to na kole, czy na łańcuchu. I od tego zaczynamy. Czyli sam, sama zębatka, jej średnica, liczba zębów, no i grubość.
Mamy zebrane wymiary, czyli tak na dobrą sprawę weryfikujemy z klientem rodzaj materiału, czy wieniec ma być hartowany, czy to ma być stal zwykła, czy nierdzewna i można powiedzieć, temat mamy zamknięty.
Tak, kolejnym jeszcze takim elementem, który często musimy dopytać, bo niektórzy klienci robią to sami, niektórzy chcą, żebyśmy wykonali to za nich, jest oczywiście sposób montażu takiego koła.
Mhm.
E, czyli czy, czy mamy przygotować koło e, pod klienta już, bo te rodzaje montażu są bardzo różne. E, Niektóre są już, można kupić koło gotowe z odpowiednim sposobem montażu, a niektóre mus-, trzeba do tego przygotować, więc to jest taki kolejnym elementem, który ustalamy z klientem, co robimy.
Także, szanowni Państwo, jeżeli nawet nie macie u siebie na zakładzie Centrum Obróbczego Metali, to gdzieś tam zwłaszcza przy tych mniejszych kołach jesteśmy w stanie szybko pomóc i dostarczyć towar, który jest gotowy do bezpośredniego, szybkiego montażu. A jak już koło pracuje, gdzie popełniają użytkownicy najczęstsze błędy, że te koła zużywają się przedwcześnie? Co tu może być problemem i przyczyną awarii?
Ponieważ koła są no, ściśle powiązane z łańcuchem, głównie tutaj wiąże się bardziej a, pielęgnacja tego całego układu e, i głównie jeśli chodzi o łańcuch, czyli przede wszystkim odpowiednie naprężenie tego łańcucha podczas pracy, jego monitoring, czyli sprawdzanie jego zużycia, wyciągnięcia się, no i odpowiednie smarowanie, bo kiedy łańcuch jest odpowiednio zadbany, koła są zamontowane poprawnie, to głównie, głównym elementem, jaki musimy tutaj sprawdzać i doglądać, to jest to łańcuch. Oczywiście koło łańcuchowe, jeżeli widzimy, że też jest już zużyte, czyli zęby zaczynają nam się widocznie zmniejszać. Również mogą, może to działać w drugą stronę, czyli koło łańcuchowe, które jest bardzo zużyte, czy już w, w jakimś stopniu zużyte, a założymy nowy łańcuch, również może to wpływać w drugą stronę, czyli na zużywanie się łańcucha.
No tym bardziej, że hartowane zęby są bardzo twarde, tak. które mogą tutaj nam zaszkodzić bardziej niż, e, niż pomóc. Czyli ta, tak na dobrą sprawę ta konserwacja e, jest tutaj kluczowa, odpowiedni smar e, i regularne jego stosowanie. E, z tego, co prowadzimy w bezpośredniej sprzedaży, kojarzysz jakiś taki bestseller, coś co najczęściej jakaś może grupa e, kół, która, mm, której najwięcej sprzedajemy, której najwięcej trzymamy na magazynie?
No na pewno taką grupą są wszystkie koła no, najbardziej popularne, czyli jednorzędowe, bo łańcuchów jednorzędowych zużywa się najwięcej. No i wszystkie koła tak zwanym otworem pilotażowym, <clears throat> ponieważ one są najbardziej uniwersalne, można go dostosować do wielu aplikacji, nie jak koła, które już są wykonane na, na dany wałek, powiedzmy, czy na daną tuleję. Z tych kół po prostu można zrobić więcej, dostosować pod klienta, dlatego jest ich najwięcej, bo są uniwersalne.
Arku, powiedz mi, co wyróżnia koła łańcuchowe HUBBER na tle konkurencji?
No, jeśli chodzi o koło łańcuchowe, no nie jest to dosyć dość skomplikowany element, który ma tutaj jakieś specyficzne właściwości, no ale takimi, myślę, że rzeczami, na które warto podkreślić, no to nasze koła, e, praktycznie wszystkie, które marka HUBBER oferuje, e, mają w standardzie zęby hartowane.
No i myślę, że tutaj takie zalety jak odpowiedni, czy myślę, że bardzo dobry stosunek jakości do ceny, jak również staramy się, żeby dostępność tych kół nie tylko w takich najpopularniejszych standardowych rozwiązaniach, ale również tych troszeczkę mniej, mniej standardowych, mniej popularnych również była jak najlepsza dostępność z magazynu.
Okej, to są trzy bardzo duże zalety. Dostępność, dobra, yy, dobry stosunek jakości do ceny, hartowane zęby. To już jest coś, co rzeczywiście może yy, wpłynąć klienta na wybór tej, a nie innej yy, marki. Czy bazując na marce HUBBER również wy- oferujemy wykonania specjalne, dedykowane pod klienta od podstaw, tak jak ma to miejsce w przypadku łańcuchów?
Tak, tutaj możemy rozróżnić jakby dwa takie sposoby oferty, dwa, dwa rodzaje oferty dla klienta. Jedna z nich to jest wykonywanie już takiego koła od podstaw w fabryce.
Mhm.
Jeżeli jest to jakieś większe zamówienie, jakiś ko- projekt, kontrakt, gdzie, gdzie tych kół jest dosyć troszeczkę więcej i troszeczkę więcej też czasu na jego realizację. W takich przypadkach możemy bezpośrednio w fabryce zamówić takie koła pod klienta. No i drugi rodzaj, czyli koła, które mamy na magazynie, tak jak rozmawialiśmy chwilkę wcześniej, z tym otworem pilotażowym, który jest dosyć uniwersalny. Te koła możemy również przerobić pod klienta według jego życzenia. Oczywiście o ile to jest możliwe i ta przygotówka na to pozwala, ponieważ czasami są takie sytuacje, że koło musi być wykonane od podstaw, ponieważ no, koło z otworem wstępnym gdzieś tam nas ogranicza pewnymi też rozmiarami, czy na przykład skoro ma już jednostronną piastę, nie zrobimy z niego koła z, z dwustronną piastą, a takie zapytania również często mamy. Ale w tym zakresie, gdzie jest to możliwe i przerobienie tego koła, no to to jest ten druga opcja dostarczenia koła już przygotowanego dla klienta.
Okej. Powiedz mi dalej, jeżeli chodzi tutaj o markę HUBBER, może możesz coś tam zdradzić, co w najbliższej przyszłości, w którą stronę zmierzamy, czy jakieś nowe rodzaje kół będziemy kładli na nasz magazyn. Coś tutaj możesz zdradzić naszym widzom i słuchaczom?
No, może jakichś takich sprecyzowanych ściśle planów do końca nie mamy, natomiast to, co robimy, można powiedzieć, cały czas, no to staramy się mieć dobrą dostępność, no i otwieramy się troszeczkę na te mniej popularne modele, można powiedzieć, kół, ponieważ no jeszcze kilka lat temu w marce HUBBER mieliśmy głównie koła jedno-dwurzędowe z otworem wstępnym. W tym momencie pojawiają się koła trzyrzędowe, pojawiają się koła bez piast, czyli tak zwane tarcze. Pojawiają się koła czy właśnie już z otworem na gotowo pod wałek, takie najbardziej popularne, czy właśnie koła jedno-dwurzędowe pod tuleje taper, czyli tutaj już taki rodzaj montażu na gotowo.
jak również koła z, z łożyskiem, do, głównie stosowane głównie w napinaczach. Także idziemy troszeczkę w tą stronę, że nie tylko koła do rozwiertu, ale żeby już dostarczyć klientowi gotowy towar z półki. Obserwujemy rynek, zapytania klientów, zainteresowania klientów, czego poszukują i w to miejsce staramy się uzupełniać, jeżeli czegoś w naszym magazynie jeszcze brakuje, żeby klient kolejnym razem mógł to znaleźć już u nas na magazynie.
Jak byś zdefiniował określenie solidne koło łańcuchowe?
Solidne koło łańcuchowe. <laughs> Myślę, że no przede wszystkim te hartowane zęby, no bo to jak wiemy nie, na rynku nie wszystkie koła mają hartowane zęby. No i rodzaj użytych materiałów. Tutaj no, na pewno stal C czterdzieści pięć jest takim bardzo popularnym materiałem, który jest używany do produkcji kół łańcuchowych, no ale spotkaliśmy się już też na rynku, że są produkowane z innych materiałów. Koła nie są hartowane, a nawet jeśli są hartowane, to nie do końca trzymają takie parametry, jak powinny, przez zużyte właśnie inne materiały, także ja myślę, że tutaj ta, ta twardość, no i oczywiście dokładność wykonania.
Szanowni Państwo, no, Arek odpowiedział na to pytanie w ten sposób, że ja nie mogę powiedzieć nic innego, tylko to, że solidne koło łańcuchowe to koło łańcuchowe marki HUBBER. Arku, gdybyś miał naszych widzów zostawić z taką jedną myślą dodatkową, poza tym, że to solidne koło łańcuchowe, jedną taką myśl odnośnie naszych kół, z czym byś zostawił naszych klientów?
Myślę, że jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie miał okazji korzystać z naszej oferty, jeśli chodzi o koła łańcuchowe, a takich używa, potrzebuje, to na pewno bym zachęcał do sprawdzenia naszej oferty, bo uważam, że się nie zawiedziecie i spotkacie się z dobrą jakością i dobrym dostępem tych kół.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Jestem przekonany, że przybliżyliśmy Państwu tematykę kół łańcuchowych HUBBER. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Zachęcam do e, wstępu na naszą stronę internetową margo dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie nie tylko znajdą Państwo koło łańcuchowe marki HUBBER, ale także inne produkty. Już teraz chciałbym zaprosić Państwa na kolejny odcinek naszego podcastu, który będzie poświęcony tym razem kołom pasowym i tulejom Taperlock, oczywiście marki HUBBER. Jeszcze raz dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapek w górę i subskrybowania naszego kanału. Dziękuję, Arek, dziękuję Państwu.